Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek newsów ze świata gier. W dzisiejszym odcinku dokonuję recenzji gry Encased. Zachęcam was serdecznie do dawania łapek w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu. Życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy! Encased to postapokaliptyczne RPG w rzucie izometrycznym inspirowane klasykami gatunku, powstałe w rosyjskim studiu Dark Crystal Games. Gracze eksplorują ogromną konstrukcję zwaną kopułą, starając się przetrwać wśród anomalii, pułapek i walczących stronnictw. Encased to oldschoolowe RPG inspirowane klasykami pokroju oryginalnego Fallouta, Planescape Torment i Baldur's Gate. Jest to debiutancki projekt rosyjskiego studia Dark Crystal Games, wydany przez firmę Black Tower Entertainment. Historia Encased rozgrywa się w alternatywnej rzeczywistości i skupia na tajemniczej konstrukcji zwanej kopułą, po angielsku The Dome. Niezniszczalny obiekt kryje w sobie cenne przedmioty i nieznane technologie. Jak również systemy sztucznej inteligencji, anomalie oraz pułapki czyhające na potencjalnych odkrywców. Badaniem kopuły zajmuje się Cronus Foundation, międzynarodowa organizacja, która dzięki swoim znaleziskom zyskała ogromny wpływ na światowych przywódców. Przez długi czas fundacja wysłała liczne ekspedycje w coraz dalsze zakamarki kopuły, nie dzieląc się swoją wiedzą z nikim innym. Gdy jednak machinacje organizacji doprowadzają do konfliktu nuklearnego i urywa się kontakt z zewnętrznym światem, jej członkowie zmuszeni są stworzyć własną cywilizację na ruinach starej. Co gorsza, odkrywcy przebudzili tajemniczą siłę szerzącą spustoszenie w całej kopule. Rozgrywka Encased czerpie garściami z klasycznych turowych RPGów. Na początku gry tworzymy własnego bohatera, decydującego o wyglądzie, atrybutach i umiejętnościach. Następnie trafiamy do otwartego świata, oglądanego z perspektywy izometrycznej i złożonego ze 170 sektorów, który możemy eksplorować niemal bez ograniczeń. W trakcie zabawy wykonujemy misje, zarówno te powiązane z głównym wątkiem fabularnym, jak i zadania poboczne co pozwala na zdobycie punktów doświadczenia niezbędnych do rozwoju naszej postaci. Trafiamy też na zdarzenia losowe, nie będące typowymi atakami bandytów na bohatera, lecz osobnymi historiami w postapokaliptycznym świecie Encased. Choć wraz z postępami w grze formujemy drużyny odkrywców, bezpośrednio kontrolujemy wyłącznie własną postać. W trakcie turowych potyczek na podzielonych na pola planszach ustalamy taktykę i ogólne zachowanie pomocników, na co zużywamy punkty akcji, a za konkretne działania sojuszników odpowiada system sztucznej inteligencji. W efekcie bitwy mogą przybrać nieoczekiwany czy wręcz zabawny obrót. Walkę urozmaicają specjalne zdolności, różne rodzaje amunicji oraz możliwość wykorzystywania elementów środowiska w charakterze osłony. Twórcy Encased dodali też do naszej dyspozycji spory arsenał broni, które możemy ulepszyć lub rozebrać na części. Nasze poczynania w grze przekładają się na relacje z mieszkańcami kopuły, w tym pięcioma frakcjami o odmiennych interesach. Każdy występek bohatera wpływa na jego wizerunek w oczach innych, wyrażany tytułami wahającymi się od drobnego złodziejaszka po wroga stanu, a nawet zagrożenia dla ludzkości. Im więcej zbrodni popełnimy, tym bardziej dotkliwa będzie ewentualna kara, od grzywny przez uwięzienie aż po karę śmierci. Są jednak sposoby na uniknięcie wyroku, na przykład przekupienie sędziego lub ukończenie labiryntu śmierci, stanowiącego ogromne wyzwanie. Istotną rolę odgrywa Maelstrom, telepatyczna siła pustosząca wnętrze kopuły i infekująca umysły jej mieszkańców. Nie jest jednak pozbawiona inteligencji i może wspomóc nas w trakcie gry w zależności od naszych relacji z nią, reprezentowanych przez specjalną statystykę psyche. Jednak prędzej czy później trzeba będzie drogo zapłacić za każdą asystę Maelstromu. Poza tym głównym bohaterem może stać się bardziej odporny na niszczący wpływ tego bytu, co jest niezbędne do zapuszczenia się w najdalsze zakamarki kopuły. Encased oferuje wyłącznie kampanię dla jednego gracza. Twórcy Encased skorzystali z popularnego silnika Unity. Trójwymiarowa oprawa wizualna nawiązuje stylem do klasyków gatunku i prezentuje się przyzwoicie, a atmosferę postapokalipsy podkreśla muzyka skomponowana przez Mushroomera. Od na przykład takiej gry jak Pathologic 2. Fallout, jaki współcześnie jest, każdy widzi, choć z momentu premiery Fallout 76 przeszedł gruntowną przemianę i z kompromitującej kaszanki przeistoczył się w może nie tytuł dobry, ale przynajmniej przyzwoity, to jednak nadal jest to produkcja typowo sieciowa. Fani serii, którzy marzą o możliwości pogrania offline w tytuł, w którym liczy się głównie fabuła, a nie grindowanie battle passów, odhaczanie daily questów i kupowanie kosmetycznych malowań Power Armora, tudzież nowych figurek do postanowienia na wystawie w naszej bazie, Muszę poczekać na kolejną poprawę odsłony Fallout. Fallout 5 bez względu na wszystko z pewnością nie wróci jednak do formuły, która rządziła serią w jej początkach. Większość już dawno w tym się pogodziła, ale nieszczęśliwie ci najwierniejsi dawnym ideałom nie zostali z niczym. Nisza izometrycznych postapokaliptycznych RPG-ów błyskawicznie wypełniła się tytułami takimi jak Wasteland, Underlay czy Encased, które jest zresztą bohaterem tego materiału. Encased, nad którym pracuje rosyjskie studio Dark Crystal Games, jest debiutancką produkcją zespołu. Gra we wczesnym dostępie zadebiutuje już znajduje się blisko od 2 lat. Niebawem doczekać się ma pełnego wydania. O tym, czy warto na nią czekać i co tak naprawdę oferuje, dowiecie się z tej recenzji. W grze wcielamy się w śmiałka, który postanowił rozpocząć pracę dla jednego z 6 skrzydeł służących na terenie zwanej Kopuły. To tajemnicza struktura, która przykryła część ziemi, choć jej natura nie do końca znana jest, korzyści, jakie przynoszą ludzkości, są wręcz trudne do zmierzenia. Tak brzmi wersja oficjalna, choć szybko okazuje się, że rzeczywistość nie wygląda równie kolorowo. Już na etapie prologu dochodzi do apokalipsy, którą nasz bohater cudem przeżywa, choć nie jest oczywiście jedynym tego typu szczęśliwcem. Wybór tego, po stronie której frakcji tej nowej, nieprzyjaznej rzeczywistości staniemy, należy oczywiście do nas. To, co już na tym etapie może się podobać, choć zaznaczam, że z grą spędziłem zaledwie parę godzin, całej fabuły nie poznałem, jest fakt, iż wybory czynione już na etapie kreacji postaci zdają się mieć spory wpływ na przebieg dialogów i scenariusza. Wspomniane 6 skrzydeł odpowiedziało przed apokalipsą za różne obszary służby pod kopułą. Dołączyć mogliśmy do biurokratów czy sekcji ochronnej. Ścieżka, jaką wybraliśmy na początku, determinuje dalsze dostępne opcje i po tym, co widziałem, zakładam, że w wybranych sytuacjach otworzy przed naszą postacią nowe możliwości. Oczywiście sam bohater nie jest określany jedynie przez swoje pochodzenie służbowe. Na jego możliwości składa się też cały szereg statystyk głównych oraz pomniejszych parametrów doskonale znaną fanom Fallouta. Po tym, gdy awansujemy, każdą z nich można oczywiście ulepszać, a po osiągnięciu wskazanego pułapu odblokowują się kolejne umiejętności. Dotyczyć mogą zarówno kwestii związanych z walką, także handlem, czy też rozmowami. W Encased to ostatnie rozwiązano zresztą w bardzo ciekawy sposób, bo choć same wybory prowadzenia dialogów wydają się być typowe dla gatunku RPG, tak miło zaskakuje pewne ugłosowienie zarówno słów wypowiedzianych przez NPC-ów, jak i narratora, który odbudowuje słowami poszczególne rozmowy. Daje to ciekawy efekt, który wpisuje się momentami wręcz w wizję brania udziału w sesji papierowego RPG, gdzie mistrz gry opowiada nam nie tylko co powiedziała dana postać, ale także to, jak wygląda, co robi i w jaki sposób się zachowuje. Można oczywiście powiedzieć, że to niskobudżetowy substytut dla szczegółowej grafiki, do wybitnych bowiem w końcu nie należy, to kwestia gustu. Ale nawet sceptycy muszą przyznać, że pełne udźwiękowienie fragmentów, które zwykle występują jedynie w formie tekstowych didaskaliów, jest czymś odbiegającym od utartej normy. Uważne słuchanie, czytanie rozmów zdaje się zresztą być solą gry. To wynika z dosyć oldschoolowego podejścia do realizacji zadań i naszego dziennika. W Encased nie uświadczymy żadnych znaczników, migoczących ikonek i innych wskazówek odnośnie tego, gdzie powinniśmy się udać, jak rozwiązać zagadkę, czy też z kim należy porozmawiać. Mamy nieco enigmatyczne zapiski w dzienniku, własną pamięć oraz wolną wolę, bo sama gra zdaje się dawać nam sporą swobodę w tym, co, gdzie i kiedy robimy. Z jednej strony może się to podobać, z drugiej nieco komplikuje sprawę dla osób, które zrobią sobie chwilę przerwy od gry. Niemniej, ci, którzy dadzą sobie grze pochłonąć i poświęcą jej 100% uwagi, nie powinni mieć większych problemów z odnalezieniem się w postapokaliptycznej rzeczywistości. Oczywiście poza rozmowami i fabularnymi wyprawami w grze znajdziemy także sporo walki i tu całość oparta jest o system turowy, który aktywuje się w chwili, w której zbliżymy się do przeciwnika. Nasza postać, a później także jej zespół, bo do bohatera dołączą kolejni pomocnicy, ma wyliczoną na podstawie statystyk liczbę punktów akcji, które wykorzystać możemy na ruch, różnego rodzaju ataki, a także używanie przedmiotów. W tym zakresie Encased ponownie miło zaskakuje. Bo choć początkowo liczba naszych opcji nie jest przesadnie duża, to wraz z odblokowaniem kolejnych sprawności i specjalizacji okazuje się, że naszą bronią wyczyniać możemy przedziwne, prawdziwe cuda, które znacznie zwiększają szanse na zwycięstwo. O ile jednak od strony tej gra wypada całkiem sensownie, to już pewne zarzuty można mieć co do AI, z którym musimy się mierzyć. Szczerze liczę, że w dalszej części gry tytuł w tej kwestii się rozkręca, ale początkowo nasi oponenci to, uwaga na drobne spoilery, dosyć tępawe kreatury, całkiem dosłownie przypominające zombie w wersji postapo. W tym wszystkim przebija się jeszcze jedna kwestia. Odnoszę wrażenie, że Encased będzie małym rajem dla zwolenników grzebania się w statystykach. Niemal każdy element dotyczący naszej postaci, od statystyk bohatera przez parametry broni, uzbrojenia czy znajdowanych przedmiotów, a po chwilowe bonusy wynikające z przeczytania znalezionych książek, jest związany z całym szeregiem cyferek, które w mniejszy lub większy sposób wpływają na nasze poczynania.
W większości przypadków wydawały się one dla mnie wręcz przytłaczające i odbierałem je na zasadzie oho, coś tam się zwiększyło. Ale sam nigdy nie byłem przesadnie wielkim fanem tego typu rozwiązań. Osoby, które lubują się w takim zalewie liczb, powinny być zadowolone. Choć jak pokazuje mój przykład, wcale nie trzeba ogarniać akurat tego elementu, aby przy produkcji bawić się całkiem przyzwoicie. No właśnie, przy Encased, mimo że to gra dosyć mocno osadzona w klasycznych rozwiązaniach, które dominowały w minionej erze RPG, da się spędzić dobrze czas. Twórcy, mimo że bardzo mocno zapatrzeni we wzorce z pierwszych Falloutów, oferują także coś od siebie, przy jednoczesnym położeniu nacisku na elementy kluczowe dla fanów gatunku CRPG. Elementami tymi są nieliniowość fabularna, swoboda wyboru, duże możliwości rozwoju postaci. Jeżeli tego w grach szukacie, a jednocześnie tęskno wam za klimatami postapokaliptycznymi, możecie śmiało dodać Encased do listy obserwowanych produkcji na Steamie. Czy warto je kupić już teraz, czy lepiej poczekać na oficjalną premierę oraz nieuchronną promocję? W tej kwestii po kilku godzinach trudno wydawać jednoznaczne osądy, ale zdaje się, że jeśli będziecie w stanie wyhaczyć tytuł w cenie pomiędzy 50 a 80 zł, nie powinniście być rozczarowani. Moi drodzy widzowie, to tyle w dzisiejszym odcinku, dzisiejszej recenzji. Zachęcam Was serdecznie do dawania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, do stawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych do tego, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Dzięki za uwagę, drodzy widzowie, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!